Marina nerwowo poprawiała włosy, patrząc we wsteczne lusterko. Zegar na desce rozdzielczej pokazywał, że do ważnej rozmowy kwalifikacyjnej pozostało zaledwie kilka minut. Przygotowywała się od wielu dni i wiedziała, że nie może się spóźnić. Po przybyciu na parking galerii handlowej, gdzie firma zaplanowała spotkanie, zaczął desperacko szukać wolnego miejsca. Każda minuta wydawała się cenniejsza. Po wykonaniu kilku sfrustrowanych zakrętów w końcu zauważył miejsce. Dzięki Bogu! Odetchnęła z ulgą. Szybko manewrował samochodem i zaparkował. W chwili, gdy wysiadł z pojazdu, usłyszał krzyk dochodzący z czarnego SUV-a, który właśnie się zatrzymał. Hej, idioto! Zabieraj stąd ten samochód! To jest moje miejsce! Marina odwróciła się i zobaczyła wyraźnie wściekłego mężczyznę w średnim wieku wysiadającego z samochodu. Nosił drogie ubrania, a jego ton głosu jasno wskazywał, że był przyzwyczajony do posiadania wszystkiego tak, jak chciał. Na wakacie nie ma twojego nazwiska, odpowiedziała spokojnie Marina, nie chcąc dać się ponieść prowokacji. Ignorując jego krzyki, pospiesznie ruszyła w stronę centrum handlowego. Nie było czasu na kłótnie. Podczas gdy mężczyzna nadal mamrotał do siebie na parkingu, Marina próbowała skoncentrować się na rozmowie. Potrzebowałem tej pracy bardziej niż kiedykolwiek. Wakat dotyczył koordynatora do spraw marketingu, co było idealną rolą dla jej profilu. Kochała świat marketingu i miała duże doświadczenie w kampaniach reklamowych i strategiach sprzedaży. Jeśli dostanę tę pracę, moje życie w końcu wróci na właściwe tory, myślałam, wchodząc po schodach do centrum handlowego. Na zewnątrz wściekły mężczyzna nadal próbował powstrzymać irytację. Nazywał się Aleksy, odnoszący sukcesy biznesmen, właściciel tej samej galerii handlowej. Miejsce na parkingu, które zajmowała Marina, było zawsze zarezerwowane dla niego i wszyscy pracownicy o tym wiedzieli. Jednak tego dnia z jakiegoś powodu nie było zabezpieczeń, które zabezpieczyłyby twoją przestrzeń. Aleksy postanowił rozwiązać problem na swój sposób. Wziął komórkę i zadzwonił do swojego starego przyjaciela Piotra, kogoś znanego z tego, że ma wszędzie kontakty. Piotr, potrzebuję szybkiej informacji. Czy możesz dowiedzieć się, kto jest właścicielem tego samochodu? Zapytał Aleksy, podając numer rejestracyjny pojazdu Mariny. Po drugiej stronie Piotr roześmiał się, ktoś cię wcześnie wkurzył, co? Zostaw to mnie, zadzwonię, jak się dowiem. Aleksy prychnął i odłożył słuchawkę. Dzień zaczął się źle, mruknął, wchodząc do centrum handlowego. Wszedł do swojego biura na najwyższym piętrze budynku, wciąż myśląc o kobiecie, która odważyła się zaparkować na jego miejscu. Kiedy kilka minut później zadzwonił telefon, Piotr nie zwlekał, właścicielką samochodu jest Marina Kowalska. Zaraz ci wyślę jej numer telefonu.
Aleksy przeczytał wiadomość z gorzkim uśmiechem. Marina Kowalska. Teraz wiem, kim jesteś. Tymczasem Marina czekała w recepcji, starając się zachować spokój. Recepcjonistka, sympatyczna młoda kobieta, próbowała przełamać lody. Nasz dyrektor już przyjechał, ale wydaje się, że jest dzisiaj w złym humorze. Marina uśmiechnęła się ze zrozumieniem, ale w środku była niespokojna. Poczułem, że poranek wciąż kryje w sobie pewne niespodzianki. Kiedy Marina czekała w recepcji, drzwi do gabinetu dyrektora nagle się otworzyły. Ku jej zdziwieniu wyszedł ten sam mężczyzna, który nakrzyczał na nią na parkingu. Krew Mariny na chwilę zamarzła. Aleksy również ją rozpoznał, zatrzymał się na chwilę i rzucił jej zaintrygowane spojrzenie. Nic nie mówiąc, szybko wszedł do swojego biura i szczelnie zamknął drzwi. Recepcjonistka zauważyła dyskomfort Mariny i próbowała wyjaśnić, ach, nie martw się. Aleksy może i ma trochę temperamentu, ale tak naprawdę jest uczciwym człowiekiem. Zaledwie kilka lat temu miał burzliwy rozwód, a to wciąż go dotyka. Marina tylko skinęła głową, wciąż trawiąc fakt, że arogancki facet na parkingu był jej potencjalnym przyszłym szefem. Niedługo potem recepcjonistka zadzwoniła do niej, możesz wejść. Reżyser już czeka. Z bijącym sercem Marina wzięła głęboki oddech i weszła do pokoju. Aleksy siedział w swoim skórzanym fotelu z lekkim uśmiechem na twarzy. Więc pani jest panną Kowalską, powiedział sarkastycznym tonem. Widzę, że oprócz zajmowania cudzych miejsc parkingowych, aplikuje pan także na ważne stanowiska. Marina zachowała spokój, choć w środku się gotowała. Usiadł elegancko na krześle przed nim i odpowiedział z lekkim uśmiechem, tak, dokładnie. A swoją drogą, nie wiedziałem, że w tym miejscu jest napisane twoje imię. Albo powinienem przeprosić. Za zatrzymanie się tam? Aleksy zaśmiał się krótko, zaskoczony jej śmiałością. Masz odwagę, muszę to przyznać. Odwaga i kompetencje, odpowiedziała Marina. Mam duże doświadczenie w marketingu i wiem, że mogę przekształcić tę galerię handlową w jedną z najbardziej konkurencyjnych w mieście. Ale jeśli mnie nie zatrudnisz, będę mógł przedstawić swoje pomysły twojej konkurencji. Aleksy uniósł brwi, zaintrygowany jej pewnością siebie. Nie wyglądasz na osobę, która przyjmuje nie za odpowiedź. Dokładnie. Lubię wyzwania i wiem, że potrzebujesz kogoś, kto naprawdę robi różnicę. Z tego, co widziałem, parkowanie to tylko jedna z wielu rzeczy wymagających organizacji. Marina uśmiechnęła się prowokacyjnie, wiedząc, że dotknęła czułego punktu. Aleksy patrzył na nią przez kilka sekund, próbując rozszyfrować, czy była arogancka, czy po prostu okazała pewność siebie. W głębi duszy czułam, że Marina ma w sobie coś wyjątkowego.
Bardzo dobrze, powiedział w końcu. Zaimponowałeś mi. Przemyślę twoją propozycję, ale wiedz, że nie toleruję błędów. Marina pochyliła się lekko do przodu, nie spuszczając wzroku. Jeśli popełnię błąd, biorę na siebie odpowiedzialność. Mam tylko nadzieję, że ty zrobisz to samo. Jej odpowiedź sprawiła, że Aleksy po raz pierwszy tego ranka szczerze się roześmiał. Jesteś inny niż wszystkie osoby, z którymi do tej pory rozmawiałem. Być może ta różnica jest dokładnie tym, czego potrzebujemy. Po zakończeniu wywiadu Marina wstała i wyciągnęła rękę. Mam nadzieję, że rozważycie moją propozycję. Jestem pewien, że nie pożałujesz. Aleksy uścisnął jej dłoń, wciąż się uśmiechając. Zobaczymy, paną Kowalska. Zobaczymy. Marina opuściła biuro z mieszanym uczuciem ulgi i triumfu. Poczułem, że zrobiłem mocne wrażenie, chociaż nie byłem pewien, czy to wystarczy, aby zabezpieczyć miejsce. Kierując się do wyjścia, przyszła mu do głowy dziwna myśl, może ten wywiad dotyczył bardziej Aleksego niż mnie. Aleksy z kolei siedział w fotelu zamyślony. Wiedział, że Marina nie jest kolejną zwyczajną kandydatką. Ta kobieta to zagadka, pomyślał, wciąż pod wrażeniem tego, jak poradziła sobie z nim od parkingu do biura. Może ona jest dokładnie tym, czego potrzebujemy. W dni, kiedy. Następnie Marina z niecierpliwością czekała na powrót z rozmowy kwalifikacyjnej. O ile ze spotkania z Aleksym wychodził pewny siebie, o tyle nie wiedział, czy da mu szansę poprowadzenia działu marketingu. Tymczasem Aleksy również nie mógł przestać o niej myśleć. Coś w nieustraszonej postawie Mariny głęboko go zaintrygowało. Ona jest inna, pomyślał, przypominając sobie każdy szczegół rozmowy. Niezwykłe było znalezienie kogoś, kto stawiał mu czoła w ten sposób, a jednocześnie wykazywał tak jasną wizję strategiczną. Zdecydowany Aleksy podniósł słuchawkę i zadzwonił do swojego przyjaciela Piotra. Czy myślisz, że rozmowa na temat stanowiska marketingowego w twoim centrum handlowym nadal trwa? Zapytał. Piotr roześmiał się po drugiej stronie linii. Tak, desperacko potrzebujemy kogoś kompetentnego. Dlaczego? Aleksy odpowiedział, mam dla ciebie rekomendację. Marina Kowalska. Wysłałem to bezpośrednio do konkurencji. Piotr nie tracił czasu. Skontaktował się z Mariną i już po kilku dniach została zatrudniona w galerii handlowej Piotra. Podekscytowanie ogarnęło ją, gdy uświadomiła sobie, że pomimo tego, co przydarzyło się Aleksemu, wciąż znalazła niesamowitą szansę. Kiedy zamykają się jedne drzwi, otwierają się inne, pomyślała, zadowolona z nieoczekiwanego wyniku. Podczas gdy Marina przyzwyczajała się do nowej pracy, Aleksy obserwowała z daleka pozytywny wpływ, jaki wywiera na centrum handlowe swojej przyjaciółki. Coraz bardziej zaintrygowany, zastanawiał się, czy popełnił błąd, nie zatrudniając jej do własnego zespołu.
Ale jednocześnie można było dostrzec w niej cień dumy, widząc, że jego zalecenie zmieniło jej trajektorię. Któregoś dnia Piotr zadzwonił do Aleksego. Nie uwierzysz, jaką przemianę wprowadziła Marina w mojej galerii handlowej. Sprzedaż rośnie, zadowolenie klientów rośnie, a ona już wdraża niesamowitą kampanię na kolejny kwartał. Nie wiem, jak ci podziękować za tę rekomendację. Aleksy starał się nie okazywać dyskomfortu, ale prawda była taka, że czuł lekki cień żalu. Powinienem był ją zatrudnić dla siebie, pomyślał. Duma wynikająca z przyznania się do błędu uniemożliwiła mu jednak skontaktowanie się z Mariną. Niedługo potem Aleksy postanowił odwiedzić galerię handlową Piotra, aby na własne oczy zobaczyć, jaką pracę wykonuje Marina. Spacerując korytarzami, był pod wrażeniem zmian. Wszystko wydawało się bardziej zorganizowane, nowoczesne i atrakcyjne. Było jasne, że ma naturalny talent do przekształcania zwykłych przestrzeni w niezapomniane przeżycia. Kiedy Aleksy oglądał jedną z nowych kampanii reklamowych, poczuł lekkie klepnięcie w ramię. Kiedy się odwrócił, zobaczył, że to Piotr. Więc co o tym myślisz? Jesteś pod wrażeniem, prawda? Piotr uśmiechnął się dumnie. Marina to rzadki klejnot. Nie wiem, jak mogłeś pozwolić temu odejść. Aleksy tylko wzruszył ramionami, próbując ukryć swoją frustrację. Tak, ona naprawdę wie, co robi. Podczas gdy rozmawiali, drzwi do gabinetu Piotra otworzyły się i weszła Marina. Widząc go tam, zatrzymała się na chwilę, ale wkrótce odzyskała panowanie nad sobą. Nie spodziewałam się, że cię tu zastanę, powiedziała z lekkim uśmiechem na ustach. Przyszedłem tylko sprawdzić, co robisz, odpowiedział Aleksy, starając się, aby zabrzmiało to swobodnie. I wygląda na to, że się nie zawiodłem. Marina zaśmiała się krótko. Dobrze wiedzieć. A teraz, jeśli mi wybaczysz, mam mnóstwo pracy. Nie czekając na odpowiedź, opuściła biuro, zostawiając Aleksego. Piotr roześmiał się. Myślę, że ktoś tutaj stracił więcej niż tylko dobrego pracownika. Aleksy nie odpowiedział, ale wiedział, że jego przyjaciel ma rację. Było coś w Marinie, czego nie mógł wyrzucić z głowy. Po tym nieoczekiwanym spotkaniu Aleksy nie mógł już wybić Mariny z głowy. Podziwiał jej pewność siebie i umiejętności, ale czuł też coś więcej. To było tak, jakby pozwalając jej uciec, stracił więcej niż utalentowanego profesjonalistę. Postanowił, że musi znaleźć sposób, aby ponownie się do niej zbliżyć. Kilka dni później Aleksy zadzwonił do Piotra. Piotr, co myślisz o zorganizowaniu wspólnego wydarzenia pomiędzy naszymi galeriami handlowymi? Możemy stworzyć wspólną kampanię i skorzystać z okazji, aby połączyć siły. Pomysł spodobał się Piotrowi. Wygląda świetnie. A co jeśli Marina poprowadzi kampanię po naszej stronie? Aleksy uśmiechnął się.
Dokładnie to miałem na myśli. Impreza została zaplanowana i Marina po raz kolejny znalazła się przed Aleksym. Pomimo początkowego oporu wiedziała, że ten projekt stanowi ważną szansę. Wszystko w porządku, Aleksy powiedziała z nutą buntu. Zamierzamy uczynić to wydarzenie największym sukcesem, jaki kiedykolwiek widziały nasze centra handlowe. Wspólna praca nie była łatwa. Start. Napięcie między nimi było wyczuwalne i oboje byli zdeterminowani, aby udowodnić, że są najlepsi w tym, co robią. Jednak z biegiem dni zaczęli się rozumieć. Marina zauważyła w Aleksym bardziej ludzką stronę, której wcześniej nie pokazywał. Któregoś wieczoru, po długim dniu pracy, Aleksy zaproponował, chodźmy na kawę. Musimy trochę odpocząć przed ostatnim spotkaniem. Marina wahała się przez chwilę, ale w końcu się zgodziła. Dlaczego nie? Kawa jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Siedząc w przytulnej kawiarni, rozmawiali godzinami. Aleksy po raz pierwszy opowiedziała o swoim rozwodzie i trudnościach w utrzymaniu zdrowego związku po separacji. Prawda jest taka, że na chwilę straciłem równowagę, przyznał. Ale praca z tobą pokazała mi, że nadal mogę odbudować pewne rzeczy. Marina z kolei podzieliła się swoją niepewnością. Myślałem, że już nigdy nie znajdę pracy, która naprawdę mnie zmotywuje, wyznał. Ale w pewnym sensie popchnąłeś mnie w stronę najlepszej okazji, jaką mogłem mieć. Rozmowa toczyła się naturalnie i oboje zdali sobie sprawę, że chodzi o coś więcej niż tylko profesjonalne partnerstwo. Napięcie, które wcześniej istniało między nimi, przerodziło się w współudział. Jesteś kimś więcej, niż ci się wydaje, Aleksy, powiedziała Marina ze szczerym uśmiechem. Myślę, że w końcu poznaję prawdziwego ciebie. W kolejnych dniach Aleksy i Marina zaczęli spotykać się coraz częściej poza pracą. Spacerowali po parku, zjedli razem kolację i podzielili się pomysłami na przyszłość. Aleksy nie mógł się doczekać rozmów z Mariną, a ona z kolei odkryła, że to ktoś znacznie bardziej skomplikowany, niż sobie wyobrażała. Choć oboje byli ostrożni, nie mogli zaprzeczyć temu, co narastało między nimi. Któregoś wieczoru, gdy podczas nieformalnej kolacji omawiali ostatnie szczegóły kampanii, Aleksy spojrzał Marinie w oczy i powiedział: lubię spędzać z tobą czas. To nie tylko praca. To coś więcej. Marina, zaskoczona jego szczerością, odpowiedziała: ja też czuję to samo. Nie chcę jednak, aby cokolwiek stanęło na przeszkodzie temu, co budujemy, czy to podczas wydarzenia, czy w życiu. Aleksy uśmiechnął się i wziął ją za rękę przez stół. Nie pozwolimy, aby cokolwiek stanęło nam na drodze. Z sukcesem.
Wspólnej kampanii Aleksy i Marina umocnili swoją pozycję nie tylko na rynku, ale także w życiu osobistym. Wydarzenie okazało się wielkim triumfem, przyciągając tłumy do obu centrów handlowych i przynosząc rezultaty przekraczające oczekiwania. Aleksy i Marina pracowali ramię w ramię przez cały proces, a partnerstwo okazało się silniejsze niż kiedykolwiek. Po imprezie Aleksy zaprosił ją na kolację do eleganckiej restauracji. Teraz, gdy praca została ukończona, myślę, że zasługujemy na należne świętowanie, powiedział, wznosząc toast za kieliszek wina. Marina roześmiała się, czując się obok niego zrelaksowana. Czy tym razem nie będziemy rozmawiać o interesach? Zapytała prowokacyjnie. Obiecuję, że nie, odpowiedział Aleksy z uśmiechem. Noc minęła szybko, wypełniona szczerymi rozmowami i wspólnym śmiechem. Aleksy nie mógł oderwać wzroku od oczu Mariny, które błyszczały entuzjazmem. Kiedy porzucił ją do domu, zawahał się przez chwilę, zanim się pożegnał. Marina, zaczął, chcę, żebyś wiedziała, że praca z tobą zmieniła moje życie. I szczerze, nie sądzę, że tylko o to chodzi. Zakochałem się w tobie. Marina milczała przez kilka sekund, chłonąc te nieoczekiwane słowa. Następnie z delikatnym uśmiechem odpowiedział, ja też, Aleksy. Ale czekałem, aż to powiesz pierwsza. Zaśmiali się razem, a Aleksy mocno ją uściskał. Tam, w delikatnym świetle ulicznych świateł, oboje wiedzieli, że są gotowi rozpocząć coś nowego, coś, co wykracza poza wydarzenia biznesowe i marketingowe. Z biegiem miesięcy Aleksy i Marina zbudowali relację opartą na zaufaniu i szacunku. To, co zaczęło się jako nieporozumienie na parkingu, przerodziło się w nieoczekiwaną historię miłosną. Marina stała się nie tylko niezastąpionym partnerem zawodowym, ale także stałą obecnością w życiu osobistym Aleksego. Postanowili wspólnie założyć nową firmę, łącząc swoje umiejętności i doświadczenie. Mam wrażenie, że z tobą u mojego boku możemy osiągnąć wszystko, często powtarzał Aleksy podczas pracy nad nowym projektem. Marina z kolei poczuła się spełniona zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Nowa firma prosperowała, a Aleksy i Marina stali się znani nie tylko z sukcesu swojego biznesu, ale także sposób, w jaki się wspierali i razem wzrastali. Odkryli, że chociaż każde z nich miało swoje własne wyzwania i niepewności, miłość, którą zbudowali, była wystarczająco silna, aby pokonać każdą przeszkodę. W chwilach odpoczynku lubili spacerować po tych samych parkach, w których rozmawiali podczas pierwszych nocy. Kto wiedział, że to wszystko zaczęło się od kłótni o miejsce parkingowe? Marina zażartowała, a Aleksy śmiał się obok niej. Życie ma zabawne sposoby zbliżania ludzi, odpowiadał. Rok później Aleksy oświadczył się podczas spaceru w parku. Marina bez wahania zgodziła się. Nie wyobrażam sobie życia bez ciebie, wyznała emocjonalnie. Aleksy uśmiechnął się i mocno chwycił go za rękę. I nigdy więcej nie pozwolimy, aby cokolwiek nas rozdzieliło.
W dniu ślubu Piotr jako pierwszy wzniósł toast. Dla pary, która znalazła miłość pośród chaosu. Oznajmił, wywołując śmiech wszystkich obecnych. Aleksy i Marina uśmiechnęli się do siebie, wiedząc, że to zdanie idealnie podsumowuje przeżytą podróż. Teraz oprócz tego, że byli partnerami biznesowymi, byli także partnerami życiowymi. Aleksy i Marina wspólnie pokazali, że nawet najbardziej skomplikowane spotkania mogą zaowocować niezwykłymi historiami. To, co zaczęło się jako zwykłe nieporozumienie, przerodziło się w piękną historię miłosną, dowód na to, że czasami los wie dokładnie, co robi. Jeśli spodobała Ci się ta historia o miłości i przezwyciężeniu, która rozpoczęła się od niezwykłego spotkania, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z kolejnych ekscytujących historii, które publikujemy. Świecąca gwiazda, zostaw lajka, znak kciuka w górę. Jeśli ta opowieść poruszyła Twoje serce, udostępnij ją znajomym i włącz dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dziękujemy, że nas obserwujesz. Do zobaczenia w kolejnym filmie Historia Zmian. Do później!